Jest mi, Szanowni Państwo, niezmiernie miło powitać Was na konferencji Fundusze Europejskie dla Mazowsza – Nowe horyzonty na rynku pracy. Celem konferencji jest przybliżenie Państwu tych działań, za które odpowiada Wojewódzki Urząd Pracy w Warszawie w ramach programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza w perspektywie dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem.
Celebrujemy wyjątkowy jubileusz przystąpienia Polski do Unii Europejskiej z perspektywy zrównoważonego rozwoju, który nie tylko uwzględnia, ale i szanuje nasze środowisko, kulturę, dziedzictwo. Wejście Polski do Unii Europejskiej miało kluczowe znaczenie.